Pomal... Lisiu. Dzisiaj jest wtorek i wyszłam jakoś o 13 ze szkoły, a w domu byłam o 14. Od razu zrobiłam trening, zjadłam sobie zupkę, jeszcze przetestowałam takie jakby chipsy z brązowego ryżu o smaku serowym i są bardzo dobre, mi przynajmniej smakują. Zdrowsza alternatywa. A teraz jadę na zajęcia dodatkowe z języka angielskiego, więc to nie jest koniec nauki. Mam jeszcze na serio dzisiaj bardzo dużo zadanych z matematyki i nie wiem, ja w ogóle mam bardzo dużo dzisiaj zadanych na jutro, a dosłownie jak przyjechałam jeszcze od samego rana nie usiadłam, ale jakoś dam radę. Muszę to ogarnąć. Zabiegany dzień kolejny.
Skończyłam angielski, jest 17:30, w sumie to po, a autobus mam dopiero o 18:00, więc w domu będę przed 19:00. Jeszcze lekcje. Jest 19 i od samego rana dopiero teraz usiadłam. Ale tak wygląda właśnie życie podczas szkoły. Zastanawiam się, co pierwsze robić, czy odrabiać matematykę, czy się położyć i po prostu odpocząć, ale ja właśnie mam teraz problem, bo oprócz matematyki mam zadane jeszcze dużo innych rzeczy. Potrzebuję energii. Więc zrobimy sobie test tego oto batonika. Nigdy go nie jadłam, kupiłam go w Biedronce. Orzeszki ziemne, migdały i sól morska. Let's see. O. Pachnie bardzo ładnie. Ja mogę dzisiaj być już bardzo przemęczona, ale jest 19, tak jak mówiłam. Miałam lekcję, jak wróciłam, zrobiłam trening szybko, zjadłam coś, pojechałam na korepetycję właśnie z angielskiego. Jak wyszłam, już była 17:30, autobus miałam o 18:00, który się spóźnił. Potem jechałam i musiałam też iść jeszcze do domu. Od samego rana dotarłam. To smakuje jak orzeszki w karmelu, ale bardzo dobre, bardzo. Umyłam się. <laughs> Another day, another school day. Ja chciałabym już vibe Halloween. <laughs> Nie wiem czemu. Ja już chciałabym taki vibe typowej jesieni, bo jak ma być jesień, to niech ona będzie, a nie taka, wiecie, o, nie wiadomo nawet, co to jest za pogoda. Hi my friends! Stosunkowo dzisiaj skończyłam wcześniej, byłam w domu o 15 i jak przyszłam, zrobiłam sobie veggie burgera, który składał się z takiego kotleta warzywnego, ja go sama nie robiłam, nie mam na to czasu. Znalazłam bardzo fajne, które były w Auchan i były naprawdę spoko w cenie, bo takie dwa kotlety warzywne, w sensie burgery warzywne, kosztowały około 4-5 zł, więc bardzo mało. Dla porównania niektóre potrafią kosztować 14 zł, 15 za dwie sztuki, więc jest to naprawdę bardzo dużo. I taki homemade burger był przepyszny, kocham, uwielbiam i wcale nie jest powiedziane, że to jest niezdrowe. Nie, to jest jakby bułka, kotlet warzywny, pomidor, ogórek, <laughs> sałata, jakiś sos, ser, nie wiem, czy mówiłam. Zabrałam się za lekcję, nie było mnie dzisiaj na matematyce, więc Musiałam przepisać i odrobić także lekcje, nie przepisałam geografii. Nie chce mi się, zrobię to kiedy indziej, w sensie zrobię to następnej lekcji i tak samo ją odrobię. No i wieczorem sobie zrobiłam jeszcze trening. Ja się rozciągam na początku, potem coś sobie skaczę, żeby się jakby warm up, rozgrzewka. Potem sobie puszczam jakiś workout od Pameli, potem jeszcze jakieś kolejne. Około godzinę mi schodzi, ale to nie jest tak, że ja przez całą godzinę ćwiczę. Jeżeli chodzi o szkołę, plan lekcji mi się nadal nie zmienił. Już miałam jakieś kartkówki i tak dalej. Ja mam nadzieję, że tak będzie przez cały rok, że będzie tak luźno, okej? Tak. Na pewno tak będzie. I wczoraj, nie wiem czy mówiłam, ale właśnie jak wróciłam, to odrabiałam cały czas matmę. Jakby wczoraj nie miałam tak jakby życia od tej 6:40, jak już byłam w autobusie, do samej nocy w sumie nie miałam życia. Zdarza się, <laughs> ale trzeba jakby to wytrwać, trzeba przezwyciężyć. Podczas szkoły wiadomo, że jest inaczej niż jak są wakacje. W wakacje mamy więcej czasu dla siebie. Teraz, no właśnie. Jutro jest czwartek, jeszcze piątek i koniec, weekend, oh my gosh.
Set them free. Set them free.
Jak to?
Ja mam makijaż? Tak, ja mam makijaż, ponieważ musiałam nagrać TikToka. Pierwszy raz się malowałam. To jest mój pierwszy makijaż i w dodatku taki mega crazy, bo on nie jest klasyczny, on nie jest taki na co dzień. Ale się dziwnie czuję. Nie wiem, co o nim sądzić, bo to jest mój pierwszy i ja nie umiem. Nie umiem się malować. Dzisiaj jest sobota i w piątek nie nagrywałam za wiele, ponieważ to był taki dzień, kiedy właśnie wcześniej skończyłam, robiłam różne rzeczy po szkole, pracowałam, miałam troszeczkę rzeczy po prostu do załatwienia. Dzisiaj jest sobota i stwierdziłam, że muszę pojechać do sklepu Do galerii i sobie może kupić jakieś ubrania, ponieważ ostatnio mam tak jakby parę rzeczy, w których ciągle chodzę. Ciągle mi się zmienia styl i mam taki niedosyt, że ja mam tych jednak ubrań mało, a też ostatnio posprzedawałam i będę się starać jeszcze nadal sprzedawać na moim Vinted, gdzie Was po prostu zapraszam. Moja mama ma też dzisiaj urodziny. Na śniadanie wpadł oczywiście croissant, potem zrobiłam sobie, jakby odrobiłam geografię, zrobiłam sobie taki trening, no i teraz lecimy na miasto. Nie zdążyłam sobie zrobić żadnego fajnego obiadu, więc chyba będę musiała coś zjeść na mieście, a mam bardzo, bardzo, ale to bardzo wielką ochotę na sałatkę. Nie wiem, co zrobię. Dzisiaj jest sobota, ona bardzo szybko zleci i będzie mi przykro, ale może coś sobie fajnego kupię, zobaczymy. Naprawdę ja poszukuję takich klasycznych rzeczy. Chodzi mi o takie po prostu casual, zwykłe, codzienne basic rzeczy. I tak pomalowałam się drugi raz w swoim życiu. Wczoraj robiłam taki bardziej crazy makijaż, który albo już jest, albo go zobaczycie dopiero na TikToku. Tak, na TikToku. Ja się czuję teraz tak dziwnie ładnie, ponieważ na co dzień ja nie chodzę w makijażu, ale teraz się czuję jeszcze tak ładniej. Nie wiem, jak to określić, bo mając 16 lat to jest mój drugi makijaż. Więc ja wiem, że są dzieci, które się zaczynają malować już mając 10 lat, albo nawet są jeszcze młodsze. Ale nie wiem, co o tym sądzić. Po prostu jeżeli dla nich to jest ok, to spoko. Ja i tak, tak jak mówię, nie mam nic oprócz takiego produktu do piegów, rozświetlacza i lip gloss na usta.
To jest tak pyszne. Ja tu wrzuciłam wszystko. Niesamowite. Kocham. To jest tak dobre. Krewetki, awokado, pomidor, Philadelphia, ser. Z tych krewetek zrobił się taki własny sos. W ogóle jakieś przyprawy, sok z cytryny, rukola. Nie wiem, dużo rzeczy tutaj jest, ale to wyszło tak niesamowite. Skutki rozbicia dzielnicowego. Osłabienie państwa na zewnątrz. Utrudnienia w rozwoju handlu wynikające z rozbicia dzielnicowego. Nauka historii, nauka historii. W ogóle zapaliłam sobie świeczkę z Yankee Candle. I to jest zapach Rainbow Cookie. <gasps> Richard! What are you doing? I love you. Sorry, come on, come, come. Dobra. Ja ją kupiłam już kilkanaście lat temu, może przesadziłam, ale pięknie pachnie. Ja się uczę teraz historii. Jutro jest historia i boję się. Jutro jest też geografia, boję się. Jutro jest też matematyka, boję się. Jutro jest też polski, boję się. Poniedziałek to najgorszy dzień.